Jako rodzic, który miał już okazję sięgnąć po Murdle i Murdle Junior, muszę przyznać, że drugi tom Juniora to naprawdę znakomita kontynuacja. Od pierwszych stron wiedziałem, że ta seria ma w sobie coś wyjątkowego, wciągające zagadki lekką, a jednocześnie sprytnie prowadzoną fabułę oraz bohaterów, których dzieci od razu polubiły. W Murdle Junior dwa wracamy do dobrze znanej ekipy, dociekliwej Jackie, intuicyjnego Juliusa, genialnej Olivii i oczywiście niezawodnego kota Bustera. Tym razem zagadki przenoszą nas w świat kosmosu, robotów i gigantycznych robaków. To świeży powiew, który sprawia, że każda sprawa intryguje jeszcze bardziej. Autor zachował sprawdzony układ pięciu spraw, każda podzielona na osiem części, a obok odwrócone rozwiązania. To drobny, lecz genialny zabieg, który pozwala płynnie cieszyć się zabawą, bez zbędnych przerw. Co ważne, poziom trudności jest idealnie wyważony, dzieci czują satysfakcjonujące wyzwanie, ale nie zniechęcają się. Dla naszej rodziny to stał się rytuał. Siadamy razem, rozwiązujemy kolejne łamigłówki, dyskutujemy, a przy okazji widzę, jak moja córka ćwiczy logiczne myślenie i spostrzegawczość, cierpliwość i wiele więcej. I powiem szczerze, sam także daję się wciągnąć, bo to nie jest książka tylko dla dzieci, to wspólna przygoda. To świetny sposób na wspólny czas z dzieckiem i wartościowa alternatywa dla ekranów. Polecam z całego serca i do mrocznego usłyszenia.